No, szybciej. Marchewka! Se zjemy ją. Mm, tu jest kasa. Widzicie, jaką piękną palisada postawili. Da się to? Ja da się. Zrobimy mościk. Tam był element? Tak, tam był chyba element. Jeżeli dobrze widziałem. Teraz trzeba się zamienić w tego. Nie jest hokej jeden. Do gry. Uwaga, uwaga. Pyk. Pyk, dobra. I drugi element. Fajnie. E, teraz się by przydało zabić tamtych. E, tych, co robią te Roger, Roger. I przywołują tych droidów. Właśnie, właśnie, droidów. Do góry. No, panu dziękujemy. Niebieski. O, Legoninos. O, jeszcze jeden. Chyba jeszcze jeden jest, ale nie wiem, czy dobrze pamiętam. Jest tu jeszcze jakiś pan, który chciałby zostać zgładzony? Co to za muszki? Świetliki czy co? Dobra. Tu jest misja, w której chyba jest najwięcej droidów. Musicie to przyznać. Była misja... Ej. Jakoś straciłem nad nim kontrolę. Dobra. Gdybyśmy ich nie zabili, to będą przylatywali, przylatywali. By my tego w, w życiu nie zrobili. Ła. Co to jest? Jakaś pustynna roślinka to wygląda. Dobra. Nie chcę chyba walnąć w to. <laughs> Widzieliście jady? On tak. W powietrzu tak medytował. Trzy. Dwa. Ej, muchy za nim latają. Widzicie te czarne? A nie, dobra, to w miejscu. Myślałem, że za nim lecą. Tu jest kasa. To jest jakieś bagno. Co ona znikła? Leciała i znikła. A tutaj mamy statek kogo? Luka Skywalkera? Albo... Nie wiem. Element? Ja, element. Mikrofon mi zjeżdża? Tak, zjeżdża. To to. Aha, jakieś części. No to zaraz ułożymy. A, zbieraj kasa. Kolejne części i na pewno nie. Ej, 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 jeszcze, jeszcze tu jest coś.
Jeszcze jedne części i jeszcze jedne części. Jeszcze jedne części. Aha, nie, dobra. Dobra, układamy, układamy. Aha, wiem co się zrobi z tego. Cicho. Czubaka. To chyba nie jest Czubaka. Ale dobra, zobaczymy na, pod koniec odcinka, jeżeli się odblokuje ta postać. Na pewno będzie człowiek z rasy Łuki albo coś takiego. Hm? Jasno. Ej, ej, nazad. Tak, mamy tratwę. Skakuj. No. Oj, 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 Joda. Dobra, szybciej sobie to tak zabierzemy. To, to teraz takie kółeczko poleci. Mm, podnosimy, podnosimy, podnosimy. A dobra. Zanim my to podniesiemy, będzie jutro zaś, jak ja to zawsze gadam, będzie jutro zawsze. Wskakuj, rozwalej i idę dalej. Zdobędziemy kiedyś indziej element, spokojnie, ludzie, ludzie. Bum. Teraz walka będzie o pasek. Ten w grze, nie na dupie. Bum. Dobra, teraz się każda moneta liczy. Ludzie, przechodziłem znów tego Maula, właśnie. I miałem dziewięćdziesiąt osiem procent paska. Później on mnie ten zaczął dusić. No i mi potem wyleciało jakaś tam pora pieniędzy. Nie, nie, nie wyleciało. Już jak ja wszystko zbierał, później na koniec... Już jak miał wszystkie paski i ten ostatni się już tak świecił na, na żółto, na najmocniej jak można było. Mi chyba brakowało, nie wiem, z jednego takiego, tego, srebrnego. Myślałem, że się normalnie zabija. No i się zabiłem. O, tu mamy dwa niebieskie, to dobrze. O, trochę mi noga ścierpła. Gdy się siedzi po turecku na moim stołku, który wykrzywia się do stu osiemdziesięciu, nie, to za dużo trochę. stu pięćdziesięciu. Jeżeli się od niego odprze, od mój stołek, to się wygna do kątu stu pięćdziesięciu stopni. Może trochę więcej.
Widzicie? Maszyna krocząca już na nas czeka. Tam jakieś kule się kuleją. Tam już nawet... Widzicie tam u góry? Element i jakiś koledzy chyba. O, jeszcze jedni koledzy chcą nas zaskoczyć. Ale nie, nas tak niełatwo. Oho, zaskoczyłem go. Kto by pomyślał, że go zabija? Kto w ogóle pomyślał, że pięciu klonów zabije? Myśleli, że mnie zabiją? No to się mylili. Jak sami widzicie, długa misja. Najwięcej czasu tracimy na zdobywaniu tych monet tutaj przez wyciąganie tych roślinek. Chyba będzie pasek. Jeszcze. Mhm. Kij w dłoń. Rozwal ta trawa. Ej, zablokował mi się prze przez chwilę. Dobra, chyba się nie da. Idziemy. Element na pewno nie skoczymy za wysoko. Tu mamy niebieskiego. Jeżeli go zbieremy, to już może być blisko paska. To będą się jakieś schodki czy coś. Proszę. Proszę, proszę. Dobra, najwidoczniej trzeba będzie z góry zeskoczyć albo coś. czterdzieści jeden tysięcy już mamy. Oj, nam trochę brakuje. O, nawet jak to pozbieramy, to możemy mieć. Dobra, najpierw ta maszyna. No, niszcz. Giń, giń. Giń. Szkoda, że nie idzie na przykład jakoś naciskasz E i wskakujesz tak po tej maszynie i zabijasz tego, kogo, kto nią prowadzi. Tak pięknie taka akcja. Hu, hu, hu. I wskakuje i go zabija. Dobra, będzie pasek. O, jeszcze trochę. Tu nam się zrobią... No dobra. A, zrobiły nam się schody. Myślałem, że... A tu jeszcze się nam zrobiły schody? Nie. Tak nisko to jeszcze nie upadli, żeby nie umieć wskoczyć. <clears throat> Idziemy, idziemy. Kula. No, no. Aha, dobra. Czubaka im rozwala.
No, myślę, że zaś będziemy musieli. Dzięki, uratowałeś mi życie, bez ciebie bym się nie poradził normalnie. Hmm, myślałem, że tej kuli się nie da ominąć nos w nos walnie, a on jakoś tak dziwnie przeleciał konie. Na drugie, nie ma tak fajnie. Mamy pasek czy nie mamy? Ała. Jeszcze nie. Bum, bum, bum. No i to już jest prawie koniec misji. Bum, bum, bum. No giń, giń. Jeszcze trochę. No, nareszcie, nareszcie. Pomyślcie sobie, jakby szło wybrać postać ta właśnie, ta maszyna. I w tej pierwszej misji na przykład nią <laughs> zagrać. To by cały sufit im rozwaliło. A, dobra, jest pasek. No nie zauważyłem. A więc już się nie będziemy bawić z zbieraniem kasy, tylko szybko to zdobędziemy. A, mocą. Bo oni tutaj będą co chwila przylatywać, więc lepiej zrobić to szybciej niż się starać tak pomału. Pyk. Pyk. No, do góry. Aha, zniszczyć jeszcze. Element. Element? Tak, chyba tam był element. Ja, element. Dobra, idzie do góry. Aha, jeszcze trzeba ją znów otworzyć. No, i teraz tylko wyciągnąć ją z ziemi i koniec. No i oglądajcie filmik. To jest dziwne. Czemu nie pokazali nieba albo czegoś, no. Czaba, czubaka. No to dobrze, kurwa. Łuki. Widzieliście, ile nam postaci zostało do końca nieodblokowanych? Parę tylko. No i dwanaście części. Grievous nam bardzo dużo kasy zeżarł. Można tak powiedzieć. Mini zestaw jeszcze tylko. Hmm, dwa? Myślałem, że więcej bym zdobyli, ale dobra, no. Kontynuację zobaczycie w kolejnym odcinku. Żegnam was TheWojtas dziewiętnaście. Na razie.